Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w 54. odcinku podcastu Growth Hacking Po Polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dziś odcinek mocno nietypowy, nie będziemy bowiem rozmawiać o konkretnych strategiach, o konkretnych case'ach, tak jak miało to miejsce w poprzednim odcinku na przykład, ale będziemy rozmawiać o tym, jak przenieść pokerowe strategie, taktyki, zasady do świata biznesowego, bo jest tam sporo lekcji, które moim zdaniem warto wyciągnąć po prostu dla siebie i które mogą biznesowo mocno pomóc. A będę mówił o tym dlatego, że ostatnio rozmawiając ze znajomych właśnie pojawił się temat pokerowy i tego, jak to, czego ja się nauczyłem podczas grania w pokera, dzisiaj stosuję w biznesie. No i ten znajomy powiedział, że rzeczywiście mógłby to być fajny odcinek na podcast. Pytałem Was też na Instagramie o to, byliście w zdecydowanej większości za, także dzisiaj o tym opowiem. A strategia i ta praktyka pokerowa u mnie jest z tego względu, że po prostu w czasach studenckich grałem w pokera bardzo dużo i było to tak naprawdę moje źródło utrzymania podczas właśnie studiów, nawet gdzieś tam późnych lat licealnych. Dlatego wiele set tysięcy rozdań przerobiłem i wiele strategii, które w pokerze obowiązują i pozwalają wygrywać, też przerobiłem, dlatego dzisiaj widzę pewne przełożenie właśnie tych strategii na świat biznesu. Niektóre można przełożyć bardziej bezpośrednio, inne trochę mniej, natomiast myślę, że warto poświęcić te kilkanaście czy kilkadziesiąt minut czasu, żeby się z nimi zapoznać, nawet jeżeli nigdy nie graliście w pokera i nie chcecie tego robić. I dodam może tutaj tylko jeszcze, zanim przejdę do takich 6 rzeczy, o których chciałem Wam wspomnieć, że będziemy mówić o pokerze w wersji Texas Hold'em. Nie jest to więc taki poker, jakiego znamy w większości w Polsce z filmów typu Wielki Szu, gdzie każdy ma 5 kart i tam ten czynnik szczęścia jest bardzo duży i tak naprawdę niewiele strategii w tym pokerze jest, bo jest to taka typowa gra szczęścia. Poker Texas Hold'em jest zdecydowanie bardziej interakcyjną, bym powiedział, grą, to znaczy bardziej liczy się też to, jak my reagujemy na ruchy przeciwników i mniej trochę liczy się to, jakie my karty wylosowaliśmy. Zaznaczę też, że od moich czasów pokerowych minęło już dobre kilka lat, więc jakieś tam niedociągnięcia mogą być w tym, co zapamiętałem z tych strategii pokerowych, więc jeżeli ktoś dzisiaj gra bardzo intensywnie, to może mnie poprawić, albo przynajmniej niech się nie dziwi, że coś tam może się nie zgadzać w 100%, chociaż myślę, że te zasady są na tyle ogólne, że wszystko powinno tutaj być ok.
Pierwsza taka lekcja, o której chciałem wspomnieć, to to, że w pokerze krótkoterminowo szczęście jak najbardziej ma znaczenie, natomiast długoterminowo to decyzje, odpowiednie decyzje mają największe znaczenie i decydują o tym, czy my wygrywamy, czy nie. I tutaj ważna lekcja, którą warto wyciągnąć, jest taka, że musimy się przyzwyczaić do tego, że czynnik szczęścia zawsze będzie się pojawiał w biznesie, w życiu, natomiast zazwyczaj ten czynnik szczęścia ma znaczenie krótkoterminowo, czyli w danej chwili ktoś może mieć więcej szczęścia, ktoś może mieć mniej szczęścia, natomiast to, czego nauczył mnie poker, to to, że długoterminowo wszyscy mają podobną ilość szczęścia i pecha. Niektórzy bardziej marudzą, że mają więcej pecha niż szczęścia, inni są uważani za takich, którzy mają więcej zdecydowanie szczęścia niż pecha, natomiast długoterminowo, patrząc czysto matematycznie również w świecie pokera, wszyscy mają bardzo podobną ilość szczęścia i pecha. I podobnie jest w biznesie, ale także w życiu, że mamy bardzo podobne ilości tego pecha i szczęścia biznesowego i to, co jest bardzo istotne, to to, że nie wszyscy jednak odpowiednio dobrze minimalizują straty, gdy przegrywają, gdy mają pecha i jednocześnie nie maksymalizują swoich zysków, gdy są na tej fali wznoszącej, mają więcej szczęścia, trafili w dobry rynek i tak dalej. Także ważna lekcja, którą ja tutaj wyciągnąłem z tych pokerowych lat, jest taka, że trzeba się pogodzić, że czasami trafiamy słabe karty, biznesowo trafiamy w zły rynek, coś pójdzie nie tak, mimo że nie mieliśmy na to wpływu. Natomiast grając dobrze i podejmując odpowiednie decyzje, powinniśmy w pewnym momencie też trafić właśnie w dobre karty, mówiąc już tą terminologią pokerową, i wtedy musimy być odpowiednio skuteczni i wykorzystać ten moment do wyciągnięcia z niego tak dużo, jak się da. Druga rzecz, która jest taką podstawową rzeczą, jeżeli mówimy tak naprawdę o graczach, którzy pokerowo wygrywają, długoterminowo znowu, to jest tak zwane EV+. I EV+ jest takim skrótem od Expected Value Plus, czyli dodatnia spodziewana wartość w czasie. Jest to bardzo istotny składnik każdej dobrej decyzji pokerowej i coś, co bardzo często sprawia, że początkujący gracze przegrywają po prostu w dłuższym terminie czasu. Podobnie myślę jest w biznesie, ale zaraz do tego przejdę. Wracając do EV+, każda decyzja, którą my podejmujemy w danym czasie, powinna być podejmowana na podstawie długoterminowego, spodziewanego wyniku, który możemy osiągnąć. Czyli to ta spodziewana wartość w czasie powinna być dla nas zawsze dodatnia. Zaraz to jeszcze omówię na takim krótkim przykładzie. Nawet jeżeli w danej chwili może się po prostu okazać, że przegrywamy, to nasza decyzja, jeżeli jest poprawna, to w dłuższym okresie czasu powinna sprawić, że będziemy wygrywali.
Musimy tutaj brać pod uwagę tak zwane odds, czyli nasze szanse, nasze prawdopodobieństwo wygranej. Teraz, jeżeli ryzyko, które musimy podjąć, czy w pokerze, czy w biznesie, jest mniejsze niż statystyczna nagroda wygrana, którą możemy zdobyć podejmując to ryzyko, to zawsze powinniśmy to ryzyko podejmować. Jest to dosyć logiczne z matematycznego punktu widzenia. No i powiedzmy przykładowo, że grając w pokera mamy w puli, którą możemy zdobyć na stole, 1000 żetonów. I teraz, aby zagrać o tę pulę, musisz poświęcić 200 żetonów. Wszystkie 200 żetonów, które powiedzmy, że pozostały ci w grze. Jednocześnie oszacowałeś, że twoje szanse na wygraną to 25%. Innymi słowy, wygrywasz 1 na 4 rozdania, a tym samym przegrywasz 3 na 4 rozdania, więc w zdecydowanej większości przypadków po prostu odchodzisz z niczym i przegrywasz. Niemniej jednak, aby być wygrywającym graczem, w tej sytuacji za każdym razem powinieneś wejść do takiej puli i poświęcić swoje 200 żetonów po to, żeby zdobyć dodatkowe 1000 żetonów. To po prostu wynagradza to ryzyko i w dłuższym terminie jest to dla ciebie opłacalna decyzja. No i w biznesie, mimo że jest to coś trudnego do zrozumienia i trudnego do podejmowania często tego typu ryzyka w danym czasie, wygląda to bardzo podobnie. Nie zawsze wygrasz, ale podejmowanie dobrych decyzji długoterminowo odróżnia tych, którzy zarabiają, od tych, którzy mają z tym problem. I tak trochę wracając jeszcze do punktu pierwszego i łącząc go z tym punktem drugim, zawsze, przynajmniej z mojego doświadczenia w biznesie będzie tak, że jeżeli podejmujesz dużo dobrych decyzji, mimo że są one na przykład obarczone sporym ryzykiem i sporo tych decyzji w krótkim terminie okazuje się po prostu przegranymi decyzjami, czyli tracisz na nich, jednak jakaś tam część tych decyzji po prostu pozwala ci zarabiać, pozwala ci się wybić, pozwala zdobyć jakiś rynek, to i tak na koniec dnia znajdą się osoby, które nie widzą oczywiście tych wszystkich przegranych rozdań czy tych wszystkich przegranych decyzji, widzą tylko te wygrane i zawsze stwierdzą, że masz szczęście tu i teraz i że tylko szczęście decyduje o tym, czy wygrywasz, czy nie. To jest taka przypadłość, do której moim zdaniem trzeba przywyknąć i takich ludzi myślę, że warto unikać, chyba że jest to twoja rodzina czy ktoś, kogo niekoniecznie chcesz unikać. Natomiast tak to z mojego doświadczenia wygląda. Zawsze ktoś się znajdzie, kto powie, że twoja ciężka praca i dobre decyzje, które podejmujesz od wielu lat, dały określony efekt tylko dlatego, że masz szczęście. To taka wstawka, powiedzmy, psychologiczno-relacyjna. Myślę, że warto zwracać na to uwagę i pewnie też doświadczasz często takich komentarzy, co jest trochę słabe, ale moim zdaniem nie ma sensu z tym walczyć.
Trzecia taka bardzo ważna lekcja pokerowa, być może najważniejsza, jaką można wyciągnąć w kontekście biznesowym, to to, że jeżeli nie wiesz, czy wejść do rozdania, czy spasować, powinieneś spasować. Jednocześnie, jeżeli nie wiesz, czy wejść do rozdania, czy przebić, czyli podbić jeszcze swoją stawkę, zagrać agresywniej, powinieneś przebić. I tak jak mówię, to jest jedna z najważniejszych rzeczy w kontekście biznesowym. Jeżeli nie masz przekonania do nowego projektu, do nowej strategii, do nowej współpracy, do nowej osoby, którą chcesz zatrudnić, to prawdopodobnie powinieneś spasować, odpuścić i szukać dalej. Nowe, błyszczące pomysły to zawsze jest coś kuszącego, ja przynajmniej tak mam i mocno z tym walczę. Ale pamiętaj, że musisz często poświęcić im sporo czasu, sporo pieniędzy, by mogły osiągnąć pełnię swojego potencjału. Czy to mówimy o ludziach, czy to mówimy o nowych pomysłach. Natomiast z drugiej strony, jeżeli widzisz okazję do skalowania i szybkich wzrostów, to nie powinieneś bać się jej wykorzystywać. Uważam, że w przypadku bardzo wielu firm jest tak, że wydają one zbyt mało na promocję, zbyt wolno się rozwijają i to wszystko jest powodowane właśnie przez zbyt taką zachowawczą grę i strach po prostu przed podjęciem jakiegoś ryzyka, mimo że byłaby to w danej chwili dobra decyzja. Czwarta taka super istotna lekcja wyciągnięta z pokera, która pewnie w biznesie ma trochę mniej bezpośrednie przełożenie, to jest tak zwany tilt, czyli błędne decyzje podejmowane na podstawie zdarzeń, na które nie masz wpływu, czyli tego pecha, o którym mówiliśmy wcześniej, no i podejmowane pod wpływem emocji. To często objawia się w pokerze tym, że chcemy się szybko odegrać, podejmujemy złe decyzje, gramy zbyt agresywnie, gramy na zbyt wysokie stawki i tak dalej, czyli po prostu podejmujemy bardzo dużo głupich decyzji, złych decyzji długoterminowo, tylko dlatego, że mieliśmy krótkoterminowo trochę pecha, coś nam nie wyszło, ktoś nas zdenerwował. No i to jest coś, co może po prostu powodować ogromne straty i zazwyczaj, jeżeli mówimy o świecie pokerowym, wśród początkujących graczy, to właśnie to zjawisko sprawia, że przegrywają najwięcej, bo przestają trzymać się pewnych reguł, pewnych schematów, pewnych procesów, które są zarabiające, bo chcą szybciej, chcą iść na skróty i chcą się odegrać za jakieś tam niepowodzenia, które się zdarzyły. Myślę, że śmiało można to przełożyć na biznes i wiele takich sytuacji pewnie masz czy miałeś w przeszłości. Ja też. Oczywiście w danej chwili, gdy te sytuacje się dzieją, czasami trudno myśleć racjonalnie, ale może przypomnisz sobie o tym tilcie i o tym, że właśnie to jest jedna z największych takich pułapek, które często są taką krótką drogą do zakończenia gry, do bankructwa, do bycia przegrywającym graczem. Piąta zasada, czy taka lekcja, którą możesz wyciągnąć z strategii pokerowych, to jest to, żeby atakować, gdy twój przeciwnik pokazuje słabość. Jedne z najłatwiejszych do wygrania partii pokerowych to te, w których przeciwnik zaczyna grać zbyt zachowawczo, zbyt bojaźliwie, zaczyna popełniać błędy. To moment, w którym po prostu warto zagrać agresywnie, niezależnie tak naprawdę od kart, które trzymasz. W większości przypadków po prostu nie będzie okazji, by w ogóle te karty pokazać i zgarniesz pulę, zgarniesz swoje żetony wcześniej. No i w biznesie często wygląda to bardzo podobnie. Mimo że jestem zwolennikiem takiego bootstrapowego podejścia do biznesu i skupiania się raczej na sobie, a nie na konkurencji, no to konkurencja, która działa wolno, działa słabo, działa nieefektywnie, tworzy tak naprawdę doskonałe szanse do agresywnego wykorzystania danego rynku, danego potencjału, danej niszy. I wtedy to zazwyczaj jest dobry moment strategicznie, żeby wykazać się inicjatywą, żeby wykazać się kreatywnością, żeby przyspieszyć tempo, żeby przeznaczyć więcej budżetów marketingowych i tak dalej, i tak dalej. Czyli mówiąc wprost, zagrać biznesowo agresywnie, żeby zdobyć pewien rynek, pewnych klientów, czy też pewien brand, wizerunek na danym rynku. I ostatnia niezwykle ważna część pokerowej strategii wygrywających graczy to jest pozycja, z której my gramy przy pokerowym stole. Nie będę wdawał się teraz w szczegóły zasad tej gry, natomiast chodzi tutaj o to, że w pokerze oczywiście liczą się karty, bo jeżeli dojdziemy do końca naszego rozdania, trzeba będzie pokazać karty i pulę zgarnie ten, kto ma lepsze karty, lepszy układ. Natomiast to, co się liczy bardzo mocno długookresowo, to to, z jakiej pozycji my te rozdania rozgrywamy. Przy pokerowym stole ogromne znaczenie ma to, kto podejmuje decyzję jako pierwszy, a kto podejmuje decyzję jako ostatni. No i akurat w tej grze ostatni decydujący w danym rozdaniu to jest najlepsza pozycja. Możemy wtedy zaobserwować, co robią inni gracze, możemy zagrać agresywnie, możemy właśnie wyczuć pewną słabość, zauważyć pewną słabość, zachowawcze zagrania innych graczy, o których mówiliśmy w poprzednim punkcie. Jeżeli to my zaczynamy i to my musimy pierwsi wrzucać żetony do puli, to nie jesteśmy w stanie po prostu tego zaobserwować. Nie wiemy, jakie będą ruchy graczy, którzy są za nami. No i w biznesie ja uważam, że często jest podobnie. Widzę coś takiego, że rzucamy się na nowe rzeczy, rzucamy się na nowe rynki, rzucamy się na nowe trendy i bardzo często to my wtedy jesteśmy tymi, którzy popełniają najwięcej błędów i najwięcej płacą za te błędy. Natomiast gracze, którzy wchodzą na taki rynek za nami, oczywiście nie można też wejść na dany rynek zbyt późno, czy wykorzystać jakiegoś trendu zbyt późno, natomiast ci gracze wykorzystują pewne zasoby, które my zbudowaliśmy i za które my, wchodząc zbyt wcześnie, po prostu musieliśmy zapłacić. Mowa tutaj o tym, że to inni edukują nasz rynek, to inni w ogóle docierają do odpowiednich klientów, to inni popełniają pewne błędy, to inni muszą zapłacić za to, żeby zderzyć i zweryfikować w ogóle pewne założenia, czy coś dla danego rynku jest ok, czy nie. Natomiast ci, którzy wejdą później, wyczekają odpowiedni moment, mogą po prostu korzystać z tego wszystkiego, co wypracowaliśmy. Oczywiście nie zawsze będzie to przełożenie 1 na 1 w realnym świecie i nie zawsze to jest tak, że ci gracze, którzy wchodzą później, wygrywają i korzystają z tego wszystkiego, bo oczywiście czasami bycie pierwszym ma duży sens, ale jeżeli przyjrzysz się dużym sukcesom biznesowym, to nawet jeżeli wydaje ci się, że dana firma była w czymś pierwsza i to ona musiała popełnić wszystkie błędy i edukować rynek, to wcale tak nie było. I często po prostu te firmy właśnie, które były pionierami, nie poradziły sobie z tym wszystkim, musiały popełnić zbyt dużo błędów, musiały poświęcić zbyt dużo pieniędzy i czasu na edukowanie rynku, że coś jest im w ogóle potrzebne. I dopiero ta druga, trzecia, czwarta firma, która weszła, która wykazała się innowacją, która zrobiła coś po prostu lepiej, korzystając jednocześnie z tego, co zrobiła konkurencja wcześniej, wygrała ten rynek i została pewnym liderem. Tu ważny jest timing, nie można, tak jak mówię, wejść bardzo późno, trzeba wyczuć ten odpowiedni moment, ale też granie z takiej zbyt wczesnej pozycji, gdzie to my musimy wziąć wszystko na siebie, bardzo często jest tylko taką złudną bardzo przewagą, którą mamy w biznesie. I to tyle, jeżeli chodzi o ten bardzo nietypowy odcinek podcastu Growth Hacking po polsku. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy on był fajny, czy nie fajny, to już wy dajcie znać w komentarzach. Być może podobne odcinki jeszcze kiedyś się zdarzą. W przyszłym odcinku już jednak na pewno wracamy do konkretnych taktyk. Natomiast uznaliście na Instagramie, że to może być ciekawe, więc nagrałem. Wyszedł taki bardziej odcinek filozoficzno-motywacyjny, myślę, niż growth hackingowy, ale czasami taka przerwa w konkretnych taktykach do zastosowania myślę, że też jest potrzebna. Także dajcie znać, co myślicie o tym odcinku podcastu. Zapraszam Was też oczywiście na następny odcinek, ale zapraszam Was też do Growlettera. Wspominałem w poprzednich odcinkach, że startujemy z przedsprzedażą Growlettera Pro. Ta przedsprzedaż jest już zakończona i pierwsze Growlettery w wersji Pro już do Was wyszły, już były na Waszych skrzynkach, przynajmniej u tych, którzy dołączyli do tej społeczności Pro, więc jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, to zachęcam do sprawdzenia, co zyskujesz, bo oprócz Growlettera mamy też społeczność, mamy takie Grow wyzwania, gdzie hakujemy pewne rozwiązania marketingowe, dużo fajnych rzeczy, które mogą po prostu pomóc Ci rozwijać sprzedaż w swojej firmie. Szczegóły znajdziesz na mateuszwycislik.pl/pro. Zapraszam Cię do tej społeczności, zapraszam Cię też do kolejnego odcinka podcastu Growth Hacking po polsku. Na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za uwagę. No i do usłyszenia.